Siemanko. Mamy połowę listopada. Jestem w lesie nad rzeką i zamierzam spędzić tutaj nockę. Nie mam namiotu, mam taką folię, taką plandekę. No i za budulec chyba myślę, że użyję liści. Przytulę się do drzewka. Ognisko, jest wędeczka. Także zobaczymy, no pada. Najgorsze jest to, że pada. I na dzisiaj zapowiadali opady na całą noc. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może być problem z odpaleniem ogniska, no ale muszę dać radę, bo inaczej zmarznę. W tym momencie zabieram się za jakiś szałas, bo mam jakieś półtorej godziny i będzie ciemno. Szałas, drzewo, no i trochę suchego drzewa na rozpałkę, bo tak jak mówię, cały czas pokrapuję. A was chciałbym zaprosić na kanał mojego przyjaciela z YouTube'a, Przygody Starskiego. Coraz bardziej pada. Zdobyłem właśnie fajne suche drzewo na rozpalenie ogniska. Stał taki pnior, w ten sposób oparty o drzewo. Udało mi się go, że tak powiem, przytargać. I mam właśnie już suchotkę na rozpalenie ognia. Bo w taką pogodę ciężko jest rozpalić ogień, biorąc patyki z ziemi. Najlepiej jak wiszące gałęzie są gdzieś, to, to są w miarę suche. To schowamy. To będzie piękne na ognicho.
Okej. Dobra, to jest to chyba bobry poobcinały. Takie coś młode. Mam takie pruchenko i chyba dzięki temu mi się uda. Jak już się odpali, to pójdzie. Miałem trochę papieru. No, spójrzcie. I tu jest suche. I to już pójdzie.
Po oczach wali. Dymisko. Dobra. A powiem wam, styki mi teraz zagrały, bo jestem tak między takimi dwoma. Tu jest rzeka, a z tej strony jest takie starorzecze. Jak się coś tam buchło, nie wiem, czy to jakiś bóbr, czy jakiś sarna, jeleń. Absolutnie nie wiem. Nawet nie ma teraz godziny siedemnastej, a już jest całkowicie ciemno, więc no styki mogą się przypalić, nie? Nie każdy by się zdobył chyba na taką nocną wyprawę. Ale powiem wam, pomimo tego, że deszcz pada, ogniseczko się pali, jest grubo, jest super. W listopadzie jeszcze nigdy nie byłem sam w lesie nad rzeką. Taki prowizoryczny, powiedzmy, że szałasik, głównie na, na rzeczy, żeby mi się tam nie zmoczyła wykrywka, wędka i takie rzeczy. Tam się przytulę, gdzieś mam kocyk, także nad ranem przytulę się tam do drzewka i spokojnie sobie doczekamy rana. Nie byłoby nic złego, bo nawet jest zimno, ale non-stop leje. Tu w tym miejscu pozdrawiam swojego ziomeczka, przyjaciela Starskiego i zapraszam na jego kanał Przygody Starskiego. Przypieka mnie. Byłem tutaj z nim w okolicach już ze dwa razy. Wcześniej chyba mówiłem o tym. Było miło. Pozdrowionka, brachu. osiemnasta. Około godziny osiemnastej jest teraz. Listopad, połowa listopada. Teraz sprawdzę, która godzinka dokładnie. siedemnasta czterdzieści. Do rana mam jeszcze moc czasu.
Ważne, żeby ognicho nie zgasło, bo wtedy będzie lipa. I cały czas pada. A deszczyk cały czas sobie pokrapuje. Ale powiem wam, na tyle już długo ognisko się pali, że jak najbardziej nawet można się położyć na ziemi. Tak daje, że jest ok. O godzinie pierwszej nad ranem ma przestać padać, czyli jakieś jest około dziewiętnastej. No więc jeszcze mam czas. Dzisiaj długa, długa noc. I tak sobie pomyślałem, czasami zadajecie pytania i nie myślcie, że nie czytam komentarzy. Oczywiście czytam jak najbardziej.
I takie pytania, które mi się rzucają, e, że tak powiem, w tym momencie na język. Często gęsto pytacie, o, fuck, jak szukam miejscówek. Słuchajcie, prawda jest taka, że większość z nas lubi zaorane poletko, bo nie ma krzaków, nie ma trawy, nie ma nic. A tak naprawdę każdy las pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat wcześniej też mógł być poletkiem, po prostu. Czasami wchodzę do lasu i widzę po prostu takie, tak jakby zaorane, takie, takie pagóreczki właśnie po oraniu. Ktoś zasadził las i po sprawie. Druga sprawa przy rzekach. W średniowieczu ludzie wędrowali właśnie przy pomocy zwierząt, czyli koni przede wszystkim. A konie, tam jest rzeka, no musiały, wiadomo, od czasu do czasu chlupnąć. Teraz mamy samochody, chociaż dla mnie samochód to jest bezsensowna nazwa, bo przecież ten pojazd nie chodzi, tylko jeździ, więc ja zawsze mówię samo jest. No ale pal licho. Ogólnie przy rzekach jak najbardziej. Stacja benzynowa dla koni. W nocy picówka była straszna. Ale listopadowa noc w lesie nad rzeką zaliczona. No, nad ranem troszeczkę dupa zmarzła, ale to jest listopad. Ale jest tak. Pozdrowionka i do następnego filmu. Brrr. Jest! Jest! Jest!
Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach, wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.